Jesteś gotowy? No dobra.
To co, panowie, to my możemy tutaj zarezerwować kolejkę.
Super, dzięki wielkie.
Ja mam sześćdziesiąt jeden lat i stwierdziłem, że jak tego nie zrobię teraz, to potem może być gorzej. Także z maczugami biegnie się wolniej, dlatego że jak widzisz, muszą wykonać pełen obrót w powietrzu. Mogą wykonywać i dwa obroty, ale z dwoma obrotami się nie biega. Mogą wykonywać i trzy obroty. O, no właśnie. Będę miał z tyłu też wywieszkę, że maczugi mogą spadać, zwłaszcza jak jest powiew wiatru. I żeby ci, co są za mną, się nie potknęli, czyli żeby zachowali pewien dystans. Wyzwanie polega na tym, że jedna maczuga waży sto dziewięćdziesiąt gram, jak obliczyłem, to jest trzydzieści osiem tysięcy podrzutów, więc jak to pomnożyć przez sto dziewięćdziesiąt gram, to mi wyszło sześć ton. Ja nie wyglądam, że na sześć ton, ale myślę, że przy dopingu, a tak poważnie mówiąc, to faktycznie, bo biegałem półmaratony z tym, nie? I rzeczywiście po dwudziestu kilometrach trochę się pojawia problem bólu w plecach, no bo sylwetka, jak patrzysz z boku, nie? Nie jest naturalną sylwetką do biegania, dlatego że ręce są wysunięte do przodu i to powoduje trochę inne obciążenia. No ale jak to się mówi, maraton nie jest zdrowy, zdrowe jest przygotowanie do maratonu, tak? Zgadza się?
Po części.
No. Także zobaczymy.
Widzimy kolejną grupę pacemakerów, Michał Łupian między innymi na cztery trzydzieści, więc dużo, dużo dobrych emocji na trasie czterdziestego szóstego Nationale Nederlanden Maratonu Warszawskiego.
Ale dociągnę już, teraz dociągnę.
Jest okej?
Jest okej. Jeszcze oddechowo jest wszystko w porządku.
No.
To bolą ręce.
A plecy?
O, troszkę też. To już niedaleko. Niedaleko.
Jeszcze piątka została.
No. Ale jest ciężko, jest najciężej.
A już myślałem, że była mycha. Zdarza się. Podnosimy i biegniemy dalej.
I jedziemy dalej.
Biegnij! Nie rezygnuj! Idź do końca! Masz siłę! I zobaczcie, całe czterdzieści dwa kilometry i żongluje. Coś niesamowitego, nie będę ci przybijał piątki. I brawo dla super taty. Brawo dla
Udało się, naprawdę miałem trochę cykora na początku, czy, czy wytrzymają mi ręce, czy gdzieś nie będę miał takich bóli, skurczów. Co do kondycji to wiedziałem, że wytrzymam, bo generalnie to kondycję mam, ale rzeczywiście pojawił się już na jedenastym kilometrze ból tutaj, wiesz, jakieś ścięgna czy ręce mnie zaczęły boleć od żonglowania. Trochę starałem się zmienić styl podrzucania. No i poszło. Najważniejsze, że ten ból się nie nasilał, więc mogłem dokończyć, ale zawsze jest taki strach trochę, no bo co będzie dalej, tak? Czy na dwudziestym, trzydziestym nie będzie jeszcze gorzej? No i na dwudziestym trzecim kilometrze miałem bardzo jakieś mocne skurcze tutaj w łydce, ale takie, że normalnie mi wykrzywiało nogę. Normalnie nie mogłem jej tak postawić, tylko jakoś tak, więc przeszedłem jakieś sto metrów, żonglowałem. No i trochę plecy bolą, tak jak to przypuszczałem, że tak będzie, no bo żonglując z tą postawą, wysunięte ręce, wiadomo, że to naraża tutaj plecy trochę bardziej, ale też na szczęście nic się nie nasilało, także to był taki stały ból. Także no muszę powiedzieć, że nie jest to komfort biegania. Myślę, że nieprędko, jeśli w ogóle przebiegnę drugi raz maraton z maczugami. Z piłeczkami to tak, z piłeczkami to jest zupełnie co innego, to jest dużo lżej. O kurczę, no nie mogę teraz żonglować w ogóle, bo mnie ręce bolą. Myślę, że przez jakiś czas chyba sobie dam spokój. No najważniejsze, że nieoficjalnie to jest pierwszy raz w Polsce, żeby ktoś przebiegł maraton żonglując trzema maczugami. Byli do tej pory ludzie, którzy żonglowali piłeczkami. No ja też ustanowiłem rekord Polski w maratonie, trzy trzydzieści dziewięć. No jestem zadowolony, tak, udało się. No i poniżej pięciu godzin. Myślę, że będę miał czas netto cztery czterdzieści, nie wiem, sześć, siedem, coś takiego. No fajna inicjatywa to jest. Wow!